Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj, jak zapewne też już widzicie po tytule, będziemy komentowali Mamę na obrotach. Kto to jest Mama na obrotach? Zapewne wszyscy wiedzą, kto to jest. Jest to bardzo popularna tiktokerka, która ma kilka milionów obserwujących, bardzo duże liczby wyświetleniowe, jeśli chodzi o jej filmiki. Obecnie też Mama na obrotach zaczęła, ruszyła ze stand-upem, występami na żywo przed publicznością i my sobie dzisiaj pokomentujemy, jak to się stało, jaki jest sekret Klaudii, bo tak ma na imię Mama na obrotach, jaki jest jej sekret, że udało jej się w tak krótkim czasie zyskać tak ogromną popularność. Jak bliżej przyjrzymy się temu, co robi Klaudia, to przede wszystkim w jej filmikach, szczególnie tych, tych początkowych, które, które tworzyła, w jej twórczości, zauważycie taki schemat, że mm, była bardzo taka naturalna, taka... W jej filmikach szło zauważyć, że przynosi jej to bardzo dużo radości, satysfakcji, zadowolenia, co też teraz ludzie, którzy idą na te jej wystąpienia publiczne, gdzie w stand-upie pokazuje na żywo ten swój humor i tak dalej, to tylko utożsamia ją z tym, że ma zdolności bycia komikiem i ma to w taki naturalny sposób, nie było to w żaden sposób gdzieś tam reżyserowane czy wypunktowywane, wyostrzone w tych filmach na TikToku, tylko faktycznie jest to taka prawdziwa mama na obrotach, że ona faktycznie tą pozycję wyjściową już miała taką, że miała ku temu zdolności, zresztą w różnych wywiadach czy w jakichś tam publikacjach na jej temat ona często podkreśla, że była takim rodzinnym rozśmieszaczem, takim komikiem, że na różnych imprezach rodzinnych zawsze grała właśnie rolę takiego komika. To też widać, w jaki sposób gdzieś tam wrzuca, czy na Instagramie, czy w innych social media, wrzuca jakieś takie filmiki ze swojego życia, już nie konkretnie te pod TikToka nagrywane, to też widać, że ma ogromne poczucie humoru, ogromny dystans. Zresztą obserwując sobie to, co ona wrzuca, ewidentnie możemy sobie wnioskować, że jej rodzina to jest ten podobny poziom, podobny power i gdzieś tam nadają na tych samych falach, ale wróćmy do samej mamy na obrotach. Czym ona skupiła, oprócz tego humoru, tym wszystkim, no tym, czym się żywi TikTok, bo TikTok to przecież krótkie filmiki, które mają być zabawne, przyjemne i mają nam zabić poczucie czasu, prawda? Więc mają wypełnić nam gdzieś tam taką przestrzeń, że chcemy sobie w jakiś sposób, nie wiem, zabić czas, zrekompensować pewne rzeczy.
Jaki jest fenomen mamy na obrotach? Przede wszystkim taki, że mama na obrotach potrafiła poprzez swoją naturalność, bo tutaj wróćmy troszeczkę dalej. Internet, dzisiaj internet, social media, oni kreują dla nas postać idealnej osoby. W dużej mierze osoby, które czy nagrywają TikToka, czy cokolwiek innego robią związane dzisiaj z taką publikacją internetową, bardzo starają się być idealnym, a przynajmniej bardzo dobrze wyglądać. Natomiast na tych filmikach mamy na obrotach zobaczymy, ona jest bez makijażu, często nawet ujęcia, które ona sama robi, są bardzo dla niej niekorzystne, czyli przykładowo ta jej oponka na brzuchu i tak dalej. Ja jestem pewna, że większość osób, które by nagrywała, zrobiłaby wszystko, żeby te jej defekty, minusy były niewidoczne. Natomiast mama na obrotach tak jakby ze swoich minusów przekłada to na plusy. Dlaczego? Dlatego, że raz, że rozśmiesza, raz, że ma duży dystans do siebie i to też bardzo przyciąga, ten naturalny taki dystans i naturalne poczucie humoru, bo też pamiętajmy, że człowiek jest w stanie dosyć szybko wyłapać, czy ktoś robi coś na siłę. Nieraz byłam na różnych kabaretach, gdzie miałam wrażenie, że ktoś po prostu tak jakby na siłę się sili z tym humorem i w sumie to się sam śmieje tylko on ze swojego humoru, a reszta tego nie rozumie. Natomiast jeśli chodzi o humor mamy na obrotach, zdecydowanie tutaj jest to taki humor, który działa na wielu płaszczyznach, gdzie tak naprawdę wiele osób podłapuje ten poziom i się z tego cieszy. I teraz znowu wróćmy tutaj do tego początku. Właśnie poprzez pokazywanie siebie w świetle takim, jakim jestem w rzeczywistości, czyli tej naturalnej kobiety, ta naturalna mama, matka Polka, mama, która na co dzień po prostu zajmowała się dziećmi, to było całe jej życie. Nie powiemy, że nie pracowała, bo każdy, kto ma dzieci, ma dom na głowie, to wie, że to jest czasami dużo gorsza, trudniejsza praca, wymagająca niż ktoś, kto idzie sobie na osiem godzin do pracy i wraca i wtedy odpoczywa. Więc fenomen jej polega na tym, że pokazuje siebie w sposób naturalny. I jak teraz działa potencjalny odbiorca, potencjalny widz, który ją ogląda? Właśnie większość osób prawdopodobnie oglądając filmiki Klaudii utożsamia się z nią samą. Większość odbiorców, odbiorczyni czy, czy odbiorców, bo to mężczyźni też wiadomo oglądają, nie jest osobami idealnymi. I nam, y, odbiorcom, łatwiej jest się utożsamiać z kimś, kto nie jest idealny, niż z kimś, kto jest po prostu idealny. Oglądając taką osobę, pokazując, mamy wrażenie, że każdemu z nas może, może się udać, bo każdy z nas mówi, kurczę, ona też kiedyś, dwa lata temu, trzy, trzy, bo ostatnio w jednym wywiadzie mówiła, że w październiku tego roku będzie trzy lata, że nagrywa od dwa tysiące dwudziestego roku, października.
Ona nam pokazuje, że tak naprawdę jeśli człowiek ma pomysł na siebie, ten content, nie starajmy się, ja to często ludziom y, też mówię, nie starajmy się być jak ktoś, ponieważ oryginał jest tylko jeden. Jeśli ty będziesz działał w kategoriach, że chcę być jak ktoś tam, obojętnie kogo sobie tutaj postawicie za wzór, taki internetowy, to pamiętajcie, utożsamiając się z tą konkretną osobą, zawsze będziecie tylko marną kopią tego. Nigdy nie będziecie, nie, nawet nie dojdziecie do poziomu zaawansowania bycia takiej jak ta osoba, którą chcecie naśladować. Dlatego ważne jest, by każdy zastosował własny indywidualny content. No i Mama na obrotach to jest taka osoba, która właśnie wystosowała ten swój własny content. No jest nie do podrobienia, jest jedyna w swoim rodzaju. Są różne kanały, które mm, bazują na części tego, co robi Mama na obrotach, ale to jest tylko jakiś procent. Tak naprawdę nie ma drugiego kanału, który opiera się w stu procentach na kontencie, y, który robi Klaudia. I to jest właśnie sekret y, jej sukcesu. Przede wszystkim sekret jej sukcesu to jest to, że miała na siebie pomysł, była oryginalna i przede wszystkim nie starała się, jak to się robi w mediach, uatrakcyjnić, pokazać siebie w lepszych barwach, tylko pokazuje siebie taka, jaka jest na co dzień. Oglądając niektóre jej publikacje, czasami człowiek ma wrażenie, że, że mama aż nadto to nawet przerysowuje pewne rzeczy. Właśnie ona tak jakby szła w zupełnie w tym odwrotnym kierunku, że ona siebie nie upiększa, tylko wręcz czasami nawet oglądając jej filmiki możemy dojść do wniosku, że tak jakby naprawdę chce jeszcze wypunktować te wszystkie swoje min- minusy. Ale to sprawia, że ona jest autentyczna. I to sprawia, że ludzie się do niej przekonują. I to jest sekret jej sukcesu. Natomiast teraz poruszymy się sobie jeszcze na koniec jedną kwestię, gdzie od niedawna, jak zapewne wiecie, od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Mama na obrotach ruszyła z taką trasą, tournée, może to tak nazwiemy, ze swoim programem, gdzie na żywo, z publicznością po prostu występuje i pokazuje te swoje mm, śmieszne y, skecze, y, różne historyjki i tak dalej. I od tego momentu ja zaobserwowałam pewien taki mm, minusowy czynnik. Jak dotychczas filmiki mamy, to co ona robiła, były bardzo pozytywnie komentowane. Tam mało kiedy pojawiały się jakieś takie komentarze y, negujące czy negatywne. Większość zdecydowanie zawsze była pozytywna. Natomiast właśnie w tym momencie zauważyłam, że stosunek wielu ludzi zaczyna się do Klaudii zmieniać. Wręcz nawet widziałam komentarze pod tytułem mama na obrotach to już wszędzie jest, że za chwilę z lodówki nam wyskoczy i tak dalej.
Do czego zmierzam? Ukazuje nam to polskie społeczeństwo, polska mentalność, bo mnie to akurat nie zaskakuje. Ktoś kiedyś powiedział, że miarą sukcesu jest ilość wrogów. I mama do, na obrotach dokładnie tego teraz doświadcza. Czym jest wyżej, tym bardziej będzie się mierzyła z krytyką. A kto krytykuje? Ludzie, którzy nie odnoszą sukcesu, bo taki przeciętny internetowy komentator, tak to nazwijmy, hejter, to jest ktoś, kto sam absolutnie niczego nie osiągnął. Ja wiele lat pracuję z ludźmi i widzę taki mechanizm, gdzie najbardziej krytykują ci, którzy niczego nie osiągnęli. Nigdy nie spotkałam się z taką sytuacją, ale to jest moje subiektywne oczywiście zdanie. Nigdy nie spotkałam się z sytuacją, gdzie ktoś, kto odniósł sukces, równocześnie krytykował kogoś. Zazwyczaj osoba, która odnosi sukces, ona się skupia na sobie. Ona się skupia na swoim rozwoju, swojej pracy, swoim celu. Ją nie interesuje komentowanie kogoś. Natomiast ktoś, kto siedzi w internecie i pisze jeszcze szczególnie takie negatywne, że ono jest tak dużo. No Boże, zreflektujmy się. Jeśli ty odnosisz sukces, jeśli ty jesteś bardziej rozpoznawalny, masz możliwość rozwoju, czy ty tego nie wykorzystasz? Pomyśl, przeciętny słuchaczu, który mnie dzisiaj tutaj słucha, czy ty będąc na miejscu mamy na obrotach, że udałoby ci się wybić, udałoby ci się bardzo dużo osiągnąć, czy ty nie wykorzystałbyś te, wykorzystała tej szansy, która ci się pojawia? No chyba trzeba być głupim, żeby tego nie wykorzystać, albo nie wiem jeszcze jakim. Natomiast zdecydowana większość by to wykorzystała i taka jest prawda. Bardzo fajnie, że jej się udało, bardzo fajnie, że, że idzie do przodu i według mnie ten content ze stand-upem, który właśnie teraz wprowadziła, uważam, że to może być jej ścieżka zawodowa. Pamiętajmy, TikTok, różne social media, to są rzeczy, które mm, na pewnym etapie są, potem ich może nie być, nigdy nie wiadomo, jak to będzie, prawda? Natomiast jeśli u Klaudii rozwinie się właśnie ta praca komika na scenie, to to jest ogromny potencjał. I mm, tak jak dzisiaj słuchałam jednego z wywiadów do jakiegoś tam radia internetowego Klaudii, gdzie ona sama powiedziała, że po trzydziestu latach wie, jakie jest, jaka jest jej droga zawodowa, że zaczynając występować, wie już dzisiaj, co jej sprawia przyjemność i co chce robić. I to jest bardzo fajne, bo w tego typu pracy, gdzie ludzie pracują z ludźmi, gdzie zabawiają swoim intelektem, poczuciem humoru, podejściem do ludzi, ważne jest, żeby taki ten człowiek równocześnie sam czerpał z tego przyjemność, sam się tym bawił. I oglądając różne tutaj wystąpienia, wywiady, czy cokolwiek związane tutaj z mamą na obrotach, to zobaczycie, ona sama czerpie radość z tego, z tego co robi.
I to jest też sekret jej sukcesu. A ty, jeśli jesteś osobą, która jej tego zazdrości, która wytyka jej jej minusy, bo oczywiście jak każdy z nas nie jest osobą idealną, ale nikt z nas nie jest idealny. Każdy z nas ma swoje mocne strony i swoje słabe strony, taka jest prawda. Natomiast ty, oglądający to i krytykujący tą osobę, to ty się zastanów, co ty takiego zrobiłeś dla innych, że dzisiaj krytykujesz kogoś, kto w pewien sposób podjął tą rękawicę, podjął to wyzwanie i stawił temu czoło, bo być może ty jesteś tą osobą, która nawet nie stanęła i nie spróbowała. No ale wiadomo, życie tyczy się swoim tempem i, i takich osób, które krytykują, i tak będzie dużo, bo, no bo tak jest, zawsze tak było, jest i będzie. Natomiast nie bójmy się stawiać czoło, nie bójmy się po prostu marzyć, nie bójmy się iść za głosem serca. Jeśli czujesz, że masz jakiś plan na siebie, jakiś content i wydaje ci się to głupie, bo ja myślę, że mama na obrotach, zanim zaczęła publikować te swoje filmiki, miała różne dylematy, czy, czy to jest dobre, jak zostanie odebrana i tak dalej. Ale wygrało to, że po prostu była autentyczna. Wygrało to, że po prostu chciała robić to, co lubi i co ją bawi. I zobaczcie, podsumowując tutaj dzisiejszy materiał, zobaczcie, jeśli człowiek idzie za głosem serca, jeśli człowiek robi coś, co umie, lubi, jest to zgodne z nim, to zobaczcie, że pieniądze same za tym idą. Bo zaczynając TikToka, wiadomo, że mama nic na tym nie zarabiała. Dzisiaj z różnych współprac, z różnych kampanii, wiadomo, że mama na tym zarabia dobre pieniądze. Ale nie zazdrośćcie tej osobie. Bardzo dobrze, że jej się to udało. Raczej spójrz na siebie przez pryzmat tego, czy ja też tak mogę? A możesz na pewno, jeśli tylko po prostu będziesz miał w sobie wystarczająco dużo determinacji i dasz temu upust. Dziękuję Wam za kolejny filmik i do usłyszenia.